Amadeusz Ferrari robi sporą furorę za granicą, a filmiki z jego legendarnego już soccer kicka na Adrianie Polaku oraz innych pozaoktagonowych bójek udostępniane są przez bardzo popularne twitterowe portale, zbierając milionowe odsłony. Przykładowo zagraniczny portal Fight Heaven, posiadający ponad 750 tysięcy obserwujących, udostępnił przedwczoraj słynny fragment, w którym to Ferrari podczas udzielania wywiadu zostaje zaczepiony przez tak zwanego Eryka Wykładzinę i skutecznie unicestwia
<laughs> Wykładzina. Nawet w newsowych go tak przedstawiają. <laughs> Wykładzina.
agresora, odcinając go ciosem na szczękę. Przy owym filmiku widnieje opis, kiedy uderzysz nie tę osobę, co trzeba. Kolejnym wiralowym filmikiem udostępnionym w ostatnich dniach na tym samym portalu był ten, w którym to Ferrari z dużym impetem uderza w twarz z pięści udzielającego wywiadu Sadka. Post został podpisany słowami "tania zagrywka czy zasłużone uderzenie". YouTuber gadający bzdury zostaje wyeliminowany przez zawodnika MMA, o którym mówił. Do posta został nawet załączony anglojęzyczny artykuł wyjaśniający całą genezę sporu oraz przedstawiający szerszy obraz sprawy.
Dzięki, koleżanko.
Oba przytoczone filmiki z zawodnikiem Fejmu w roli głównej zebrały łącznie około 16 milionów odsłon na całym świecie oraz niespełna 200 tysięcy polubień. Sam Amadeusz pojawił się na ustach wielu zagranicznych internautów, a jego akcje stały się tematem wielu dyskusji. Postać Ferrariego wzbudziła zainteresowanie i przez wielu zagranicznych internautów
Nie, Ferrari chyba wypełnił tą lukę po Casio, nie? Ferrari jest ciekawą postacią. On taki pocieszny jest, ja go zawsze lubiłem, nie? On jest taki pocieszny. Bo on tak poza tymi kamerami to on nie jest taki, że tam się rzuca do kogoś, nie?
odbierany jest jako przysłowiowy zabijaka, gdyż jego obraz został zbudowany na podstawie kilku brutalnych i kontrowersyjnych
<laughs> Ten ryj wkładany do kamery. <laughs> Przecież to jest...
akcji, w których popisowo radził sobie z oponentami przy
<laughs> Zobacz, to jest dziwnym gościem, nie?
użyciu rękoczynów. Swoją cegiełkę w rozpromowaniu zawodnika Fejmu za granicą dołożyli polscy widzowie, którzy wychwalali Ferrariego w komentarzach oraz przytaczali więcej jego kontrowersyjnych akcji. Również sam zainteresowany nie pozostał bierny na medialny szum z zagranicy i pod jednym z filmików z nim w roli głównej napisał: "To ja powiedz Masvidalowi,
Błogosławię Głetłanie, Artura i Paulinę.
żeby odpowiedział mi na wiadomość na Instagramie". Amadeusz w swoim komentarzu mówił o George'u Masvidalu, czyli uznanym amerykańsko-kubańskim zawodniku MMA, walczącym aktualnie dla UFC. Lecz w jakim celu samozwańczy władca piekieł chce się skontaktować z autorem najszybszego nokautu w UFC, tego nie wiemy. Pozostając w temacie Amadeusza Ferrariego, na kanale To jest Boks, Tomasz Adamek, czyli były zawodowy mistrz świata dwóch kategorii i jeden z najlepszych polskich pięściarzy w historii, na podstawie nagrań ocenił umiejętności sportowe przyszłego rywala, jego młodszego kolegi z boksu, Kamila Łaszczyka. Adamek krytycznie i lekceważąco wypowiedział się o treningowych oraz oktagonowych poczynaniach Ferrariego, jednoznacznie stawiając Łaszczyka w roli zwycięzcy.
Teraz wam pokażę moją ulubioną technikę, którą prawdopodobnie znokautuję Łaszczyka już w pierwszej rundzie.
No bum. No nie umie walczyć, on nawet na ulicy by przegrał. No co ty? No przestań.
No to jest, na ulicy by nie wygrał. To nie są przeciwnicy do walki w klatce. No.
Błogosławię Ewelinę i Wojtka. I dziękuję za pozdrowienia Danielowi Magikalowi. Chłopie, zostań tym włodarzem Royal Dywizji, ale nic tam nie zmieniaj, nie? Niech dalej się toczą te walki tam u fotografa.
Łaszczyk wygra przed czasem. Tak? No pewno, ja nie wiem, czy on trenuje, ale jeżeli trenuje, wygra przed czasem. No. Zresztą chłopy nic nie umieją, no przestań. Śmiechu warte.
W reakcji na słowa Adamka głos zabrał inny były pięściarz z trochę niższej półki sportowej,
O, nie można tak mówić.
mianowicie Marcin Najman, który nie zgodził się z opinią legendy boksu, dając do zrozumienia, że formuła bokserska znacznie różni się od formuły MMA i ocena przebiegu oraz wyniki walki przez pryzmat samych umiejętności stójkowych jest błędna. El Testosteron wytypował Ferrariego jako zwycięzcę.
Osobiście uważam, że Ferrari przewróci Łaszczyka, gdzie Łaszczyk już będzie bezbronny. Malutki, bezbronny i będzie po walce. Poza tym nie można zapominać, że w narożniku Ferrariego jest Mirek Okniński, genialny taktyk.
Sam zainteresowany na wczorajszym live'ie aferek został telefonicznie zapytany o komentarz w sprawie niepochlebnych słów Adamka. Samozwańczy władca piekieł na początku bardzo ofensywnie wypowiedział się o legendzie boksu, co jednak od razu sprostował, tłumacząc, że było to powiedziane humorystycznie, a następnie oznajmił, że nie zamierza ubliżać Adamkowi, gdyż oglądał go za dzieciaka i szanuje go za dokonania sportowe.
No ja mogę oficjalnie powiedzieć, że jak spotkam Adamka, to ma liścia od Władcy Piekieł, co nie, za te słowa.
Okej.
Bo przesadził, a tak na poważnie, no to ja od dziecka oglądałem Tomka Adamka, także był to Polak, którego bardzo, bardzo szanuję jako sportowca, naprawdę. No nie wyobrażam sobie, żebym mu na przykład ubliżał, aczkolwiek zauważyłem, że jego styl bycia jest taki, że w momencie, gdy no nie okazywał mi szacunku, no to oczywiście z mojej strony też tego szacunku byłoby coraz mniej. No.
Ferrari nadmienił jednak, że po wygranej walce z Kamilem Łaszczykiem jest chętny na walkę z legendą boksu i powołując się na styl walki Adamka strategicznie
Według mnie Adamek się nie zgodzi na to. <laughs> Jak do takiego czegoś doszło, nie? Ferrari by wtedy medialnie, bo to by była głośna walka, nie? Jakby się Fejmowi udało ją zorganizować. Ale to się wydaje w ogóle niepojęte.